Dobry wieczór Państwu, Roztańczony Narodowy. Cześć Kajra.
Cześć, tu Kajra.
Cześć Sławomir.
Cześć, tu Sławomir, witam.
Słuchajcie, zastanawiam się, jakie emocje towarzyszą Wam, jak pojawiacie się właśnie na takich wielkich festiwalach, jak dzisiaj Roztańczony Narodowy.
To jest przede wszystkim ogromna radość i zaszczyt, bo to jest podsumowanie całego roku koncertowego. Poza tym możemy się tu spotkać z kolegami, z którymi się w ciągu roku nie widzimy, gdzieś się mijamy, wiesz, na wielu koncertach plenerowych. I w tym roku jest wyjątkowo, dlatego że mogliśmy zaśpiewać medley Sławomira, złożony z największych przebojów Sławomira, które łącznie przekroczyły pół miliarda wyświetleń. I jest nam strasznie miło, że dzisiaj właśnie na Stadionie Narodowym mogliśmy to zaprezentować.
To ja tak zapytam, Kajra, jaki jest dla Ciebie największy Wasz przebój, skoro właśnie mogliśmy to usłyszeć w pigułce?
Wiesz co, no ja kocham Megierę absolutnie, bo to jest nasza pierwsza piosenka i ją uwielbiam od zawsze, jest swoją po prostu kochaną perełką. No w Kurkę też ostatnią, po prostu też strasznie ją uwielbiam, bo to też napisane dla mnie.
Taką napisałem piosenkę po 14 latach małżeństwa, zaczyna się tak.
Jaką?
Życie z tobą to nie bajka, nie dbasz wcale o me jajka. I to jest kurka. Dzisiaj ją śpiewaliśmy na Narodowym.
Więc faktycznie ja bardzo lubię, kiedy Sławomir mnie zaskakuje i Kurka jest właśnie jedną z tych piosenek.
No właśnie, Sławomir, czy to jest na podstawie Waszych doświadczeń, czy...
Oczywiście, słuchaj, od Megiery, ale były też dobre momenty. Jest Masz miłość w Zakopanem, masz Będę z nią, to na urodziny Kajry napisana piosenka, jest Kurka teraz. I właściwie Kajra, no, baciaty są nowe, bo napisaliśmy też nowe piosenki, także Kajra jest cały czas dla mnie inspiracją i cały czas, ona nawet nie wie, ale powstają nowe piosenki specjalnie dla niej.
Jakie?
No, słuchaj, wszystko najpierw będzie wiedziała Kajra.
Zaraz się Kajra dowiesz. A Kajra, nie myślałaś, żeby zrobić właśnie na odwrót, żeby napisać piosenkę o Sławomirze?
Wiesz co, no chodzą mi czasami takie małe pomysły po głowie, ale to zachowam dla niego w domu.
Ale właśnie, jakby to się zaczynało?
I jest taka godzina i niecenzuralne będzie mówić, prawda, tak.
Od tego by się zaczęło na pewno. To niestety są takie słowa, które mogą zabrzmieć po 22, a jeszcze jej nie ma, więc...
Okej, to ja tak zapytam, słuchajcie, jesteście tyle lat razem, jesteście razem na scenie, jesteście razem w życiu prywatnym.
Tak.
Jak nie zwariować? Nie wiem, kto pierwszy? Kajra.
Wiesz co, normalnie, trzeba się lubić, trzeba lubić swoją pracę. Najważniejsze, żeby praca była pasją. No i pewne rzeczy czasami odpuszczać, ale takie też, których są rzeczy, których nie wolno odpuszczać. Rozmawiać, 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 dopytywać, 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 dopytywać i dopytywać. I jeszcze raz dopytywać. Bo nam się wydaje, że my coś wiemy, a tak naprawdę nic nie wiemy.
Podzielasz słowa żony?
Tak.
Tak, krótkie, krótkie, wymowne.
To jest właśnie, jak mam odpowiedzieć, jaki jest sukces małżeństwa? Tak.
Czyli rozumiem, że u was w związku zawsze ostatnie zdanie należy do mężczyzny i brzmi ono tak, kochanie.
Tak, kochanie, tak.
No ale właśnie, tak się zastanawiam, bo wy jakby trzymacie tą swoją prywatność trochę dla siebie, trochę jej oczywiście zdradzacie, ale trzymacie ją dla siebie. Wiem, że macie syna i jakby wasz syn chciał wejść do świata show biznesu, to rodzice powiedzieliby mu tak, synku, realizuj się, czy nie, my cię od tego chronimy.
Wiesz co, jakby bardzo chciał, to byśmy mu pomogli, natomiast osobiście bym mu absolutnie odradzała. Natomiast znając jakby jego obecne pomysły na życie, to pójdzie w zupełnie inną stronę, totalnie kosmiczną. Ale no, to mam nadzieję, że muzyka będzie jego takim pięknym hobby, które będzie chciał wykorzystywać. Natomiast czy będzie chciał to zrobić w socialach i żeby być osobą publiczną, myślę, że on wie, jaką my cenę za to płacimy i to, że naprawdę staramy się go chronić i chronić naszą prywatność, robimy to absolutnie świadomie. I oczywiście, że jest tak, że są rzeczy, które pokazujemy, że jakby już kiedy czujemy taką presję, że musimy pewne rzeczy pokazać, to robimy to bardzo świadomie i na tyle, na ile czujemy, że trzeba. Natomiast wszystkie nasze intymne sprawy, nasze po prostu prywatne zostają za drzwiami domu. My też ani domu naszego nie pokazujemy, ani zupełnie nic, więc mam nadzieję, że tak zostanie.
Ale tak się zastanawiam właśnie, czy wasz synek przejawia, bo wspomniałaś o tej muzyce, to może Sławomir, zapytam ciebie, czy on już przejawia jakieś takie pierwsze talenty, na przykład śpiewa albo gra na czymś, tak bo jakbyśmy tylko tak delikatnie uchylili rąbka.
Delikatnie.
Delikatnie.
Wiesz co, bardzo ładnie gra na fortepianie.
Okej.
Lubi śpiewać, ale no zdecydowanie ma umysł analityczny, matematyka, chemia, fizyka, kosmos, to go cieszy. I ja uważam, że trzeba pozwolić dziecku być dzieckiem, więc na razie mu towarzyszymy w tym odkrywaniu różnych przygód, a kiedyś przyjdzie czas na to, żeby wybrał swoją drogę.
Kajra, wspomniałaś o tym, że wy płacicie wielką cenę za to, że jesteście na świeczniku. Jaka to jest cena?
Wiesz co, no, że nie jesteś nenem, jesteś osobą publiczną i każdy uważa, że ma do ciebie prawo. Chciałabyś, żeby każdy miał do ciebie prawo?
No nie, nie, nie. Ja sobie tego nie wyobrażam, za to podziwiam właśnie osoby publiczne, że potraficie żyć mimo to, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby za każdym razem kroczyli za mną paparazzi.
Wiesz co, no generalnie kiedy ludzie, kiedy szanują jakby naszą prywatność i wiedzą, że jest czas, kiedy jemy w restauracji, kiedy jesteśmy na stacji, kiedy gdzieś jesteśmy w sklepie. Oczywiście są osoby, które to totalnie rozumieją i okej, ale są osoby, które często bardzo przekraczają tą granicę, no i wtedy to nie jest okej. No ale staramy się jakoś to łagodzić i ja zawsze jestem tym złym policjantem, która goni, krzyczy, gryzie, a Sławomir zawsze stara się być miłym i bardzo mi te role odpowiadają.
A tobie Sławomir odpowiada tak, że ty jesteś tym dobrym policjantem właśnie w kontaktach z fanami, którzy przekraczają granice, a Kajra jest tym złym?
To nie jest tak, wiesz co, ja myślę, że ci, którzy nas kochają i szanują, to nie przekraczają tej granicy. Jak ci dziecko płacze na ramieniu, no to raczej nie podejdziesz do kogoś, że chcesz robić zdjęcie i musisz zostawić dziecko, bo wiesz, także myślę, że to jest jakaś taka granica wśród ludzi takiej grzeczności, takiej kultury, że my jesteśmy oczywiście dla ludzi, bo dostaliśmy szansę od ludzi i po koncertach mamy ten czas, że podpisujemy płyty, robimy sobie zdjęcia, ale kiedy jest ten czas prywatny, kiedy jestem z dzieckiem, z żoną, no to serdecznie pozdrawiam tych wszystkich, którzy potrafią to uszanować i mam nadzieję, że mogę wam się odwdzięczyć potem właśnie muzyką, koncertami.
Tak się zastanawiam jeszcze troszeczkę zahaczając o wasze życie prywatne, kto z was lepiej gotuje?
Wiesz co, kiedyś powiedziałabym, że ja, ale ostatnio zdecydowanie powiem, że Sławomir.
Sławomir, jakie jest twoje popisowe danie?
Ja bardzo ryby lubię.
Jakie na przykład? Jakie umiesz przyrządzić?
Łososia lubię przygotować dla rodzinki. Lubię taką sałatkę na szybko zrobić. I bardzo lubię też dziczyznę. Mam taką szansę, że mnie wspierają myśliwi z Podkarpacia, także czasami mogę jakąś nogę na przykład z dzika przygotować, jak są święta i to mi sprawia dużo radość. W ogóle to gotowanie, kiedy wiesz, że przy stole będą ludzie, których kochasz, no to uskrzydla i myślę, że ci, którzy spędzają trochę czasu w kuchni, to wiedzą, o co mi chodzi.
No tak, bo gotuje się z miłości dla rodziny.
No jest, tak, jak widzisz, że im smakowało, wiesz, to człowieka to cieszy.
A Kajra, tobie smakują popisowe dania Sławomira?
Wiesz co, no cudownie, no przepiękny po prostu, jakiś taki dzik po prostu i smalec z tego, o Boże, jakie to jest pyszne. No cudowne, ja też kocham gulasze z dziczyzny, jak sobie razem ze Sławomirem też gotujemy, więc naprawdę ta kuchnia potrafi łączyć ludzi i no, jest to mega, mega, mega przyjemne.
Tak się zastanawiam, moi drodzy, czego ja mogę wam życzyć na zakończenie rozmowy?
Zdrowia.
Zdrowia, słuchaj, i mamy takie jedno wielkie marzenie, możemy ci powiedzieć?
Pewnie.
Marzymy, słuchajcie, o tym, żeby dobić wreszcie do złotego przycisku na YouTubie, bo brakuje nam już tylko 15 tysięcy do miliona subskrypcji, także jeżeli kiedykolwiek muzyka Sławomira wam dała radość, to wciśnijcie ten czerwony przycisk, to nic nie kosztuje, a dodacie nam tym skrzydeł.
To słuchajcie, wiecie co robić, zaglądajcie na kanał Sławomira, klikajcie przycisk subskrybuj. Ja dziękuję wam serdecznie za rozmowę, życzę zdrowia i właśnie tego, żebyście przekroczyli ten magiczny próg.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.